Halo, halo, Mariana Zesrana Witamy w truskawce A aplikacja truskawka jest? Tego w sumie nie wiem To kto ma, wiecie? Ja? Coś jeszcze? Daj litra albo dwa Dla ciebie to chyba kola? O, o, ore, ore, dawaj ci sto, a nie cola Ore, ore, chyba zaraz ci w wpierdolę Dowodzik jest? Daj popatrzę mi. Nie malinuj mi tu Truskawa Gdzie tu jest rocznik, bo nie widzę Zero, jeden No to z czym do ludzi? Mamy dopiero dwa 2000... tysiące... To sorry, młodo pan wygląda. Ale, że tak w środku tygodnia? W czy też weekend? Ważne jak nieważne, gdzie? A gdzie? A ja sam piję w domu. Ale tak sam? 0,7 teraz? Nie, nie mogę, chyba kierowniczka by zobaczyła. Procenty popija każdy z nas. No, ona właśnie nie, jakaś nawiedzona Typiara. Dawaj tam się mała szata, w męznik. No dobra, ale nie może zobaczyć! No a po jakiemu? Przecież nie po o, odkry, od, odkrytemu. Pokażę ci, jak wygląda, żeby nas nie zaskoczyła. Jest to bardziej od kotleta. No, szokier, jakby skoryta jadła. Ale i tak ty za to płacisz.